Kochani, czy jestem na wojnie? Na szczęście nie. Jeszcze nie. I mam tylko nadzieję, że nie będę. No ale jeżeli trzeba będzie, to... Zresztą dobra, nie będę strugał tutaj jakiegoś Rambo. Powiem szczerze, żal mi Rusków, żal mi Ukraińców. Ukraińców najbardziej, nie? Ale tych młodych, biednych żołnierzy ruskich tak samo mi żal. Trochę się zmachałem, przepraszam. Czołg właśnie został przejęty, kolejny. Dobra, słuchajcie, tak na serio. Macie w domu jakieś koce, jakieś żarcie, w ogóle jakieś rzeczy, których nie potrzebujecie i jesteście z Poznania, to od dzisiaj na Międzynarodowych Targach Poznańskich ruszyła zbiórka. Więc zapraszam, zapraszamy.
Da, da.
O, tutaj przyjechał Wasilij z Ukrainy, specjalnie nagrać ze mną ten film. Nie, a tak serio, kochani, zbiórka na targach od dzisiaj, także trzymajcie się, cześć.